Za rok 2022. Punkt ósmy. Pytania dotyczące pracowników. Pracownicy PGNiG przechodzą do połączonego podmiotu w zasadach artykułu 23 prim Kodeksu Pracy. Jednocześnie od dłuższego czasu trwają rozmowy z przedstawicielami strony społecznej, czyli związkami zawodowymi, odnośnie porozumienia transferowego regulującego kwestie ważne dla pracowników w połączonym koncernie. I ostatni blok pytań. Sprawy różne. Tutaj pytanie dotyczyło o Norweski Fundusz Emerytalny. Według naszej wiedzy fundusz jest finansowany z podatków z wydobycia węglowodorów i jest państwowym funduszem inwestycyjnym. Jego zadaniem jest inwestowanie środków pochodzących z podatków z Norwegii i globalnie. Przedmiotem tych inwestycji są globalne akcje, obligacje, nieruchomości i projekty związane z źródeł energii. PGNiG jest publiczną spółką państwa Norwegii, którą podstawowe działanie skoncentrowane jest w sektorze paliwowo-energetycznym. W tym sensie nie może działać w ten sposób jak PGNiG Norweski Fundusz. PGNiG kontroluje swoją spółkę zależną Viking Ventures, której działalność polega na inwestycjach kapitałowych w spółki. Natomiast nie jest operatorem działalności spółki matki, czyli PGNiG SA. To jest odpowiedź na pytania przygotowanych
Uprzejmie dziękuję panu prezesowi za przedstawienie stanowiska. Liczbę pytań i głosów w dyskusji była otwarta wielokrotnie. Te same osoby zadawały pytania, uzupełniały. Zarząd w zakresie pytań, które zostały mu przekazane, które zostały dopuszczone w zakresie przepisów prawa.